Koncerty na postindustrial, postindustrialnym terenie Stoczni Gdańskiej, zespoły Sambal i Samba Jabamba, dwadzieścia osób yy, z Glasgow. No to jak pan mówi, że to gwiazdy, to chyba się przejdę. Tym bardziej, że niedaleko mam. No a w ogóle to w stoczni to mój brat robił, ale to już dawno było i już wszystko pozamykali, tam są sami artyści teraz.
No generalnie z kina brazylijskiego to ja tylko e, Niewolnicę Isaurę kojarzę. Elitarni to coś mi mówi, ale, ale nie pamiętam. Do kina to ogólnie nie chodzę, chyba że żona przyniesie vouchery, bo jest za darmo wtedy.
To pewnie przez tą koszulkę w kolejce S K M mnie wypatrzyli. Podeszli do mnie, ja akurat jechałem na trening. Przyszli z tym kawałkiem metalu w ręku. W pierwszej chwili pomyślałem, że to jacyś złomiarze. A oni mówią, że na tym się gra, że są jakieś warsztaty z tym związane. Ja tam się nie znam.
Parada nie kojarzę, ale Paradys to była taka knajpa, że można było na kielicha wejść.